Cześć, zbliża się wiosna, właśnie wyszło sobie pięknie słoneczko, jak tutaj sobie nagrywam. Dziś nie będę budował jeszcze tarasu, ale kupiłem już legary, deski i muszę przygotować kilka rzeczy. Zapraszam. Tak to wygląda. Zgadzam się, że dałem może trochę za dużo tych podpórek. Tutaj kolejne rzędy są co 45 cm, mogło być co 50, 55, ale to też zależy od grubości desek. Jest jak jest, na pewno to w niczym nie przeszkadza. Natomiast co przeszkadza, to ten betonowy schodek i zajmę się nim w pierwszej kolejności. Można go było skuć w całości, ale nie chciało mi się po prostu, poza tym znowu pełno gruzu i wywożenia. Drugi pomysł to wylać i wyrównać tak, żeby licowało z deską tarasową, ale w sumie po co, i tak desek nie przytwierdzę bezpośrednio do betonu. Musiałbym wkuwać jakieś listewki i kombinować. Spójrzmy, tu mam legar, no i tak wymyśliłem, żeby jego górna część była na wysokości płyty OSB, która mniej więcej wskazuje poziom tego betonowego schodka. Dlatego słupy wcześniej wylałem w poziomie 10 cm niżej pod legar dychę plus podkładka i wstępnie chciałem przymocować go tutaj kątownikami do betonu. Ostatecznie zrobię inaczej. Rozłożyłem kilka belek na słupach i laserem złapię kąt prosty. Jak widzicie, ciężko mi było znaleźć wiązkę lasera, no niestety pracując na powietrzu w dzień musicie się z tym liczyć. Skorygowałem pierwszą belkę i zmierzę dalmierzem od prostopadłej linii lasera, jaka jest odległość do ściany. 3,78. Teraz idę na ostatnią belkę. Jest tutaj laser i mierzymy. 3,78. Kilka milimetrów na takiej powierzchni nie robi różnicy, także mam ustawiony pierwszy legar prostopadle do ściany. Zaznaczyłem w razie gdyby się ruszył, żeby znowu nie ustawiać. Deszcz mi zaczyna padać, także chyba sobie nie popracuję. Nawet nie deszcz, tylko grad. No cóż, takie uroki wczesnej wiosny. Przenoszę linię legara dalej, zaznaczam ołówkiem na betonie. Lepiej byłoby kredą, ale nie mam. I ustawiam kolejną belkę w równej odległości. To wychodzi coś około 40 cm, byle belka leżała na betonowych słupach. Trzeci legar równolegle do poprzednich. Czwarty tak samo. 130,5. No, 130,5. Prawie równo. W poziomie licuje mi z najwyższym punktem na wylewce, pod legar pójdą jeszcze podkładki, powinno być dobrze. Odrysowuję legary trochę szerzej, chodzi o to, że chcę wykuć środek i wpuścić belki w beton. Dodatkowo zaznaczyłem położenie belek szlifierką kątową, chodzi o to, że deszcz mógłby zmyć ołówek. Poza tym będę musiał jeszcze wyrównać na tych rurach, bo w niektórych miejscach beton siadł trochę niżej. Przeniosłem legary dalej, oprócz jednego, od którego będę sprawdzał wymiary i ustawiam równolegle do siebie w podobnych odległościach. I zaznaczam dalej przedłużoną oś legarów. Znowu przestawiam i ustawiam.
Zaznaczam na betonie. W ten sposób zaznaczyłem pod belki, teraz muszę to wykuć. W ruch poszła makita z ostatniego filmu, tym razem nie płytki, ale beton. Z testowanych maszyn ma najgłębszy zasięg około 4 cm, stąd ten wybór. Jak widzicie, tnie bezproblemowo i w dodatku z odkurzaczem praktycznie zero pyłu, a dlatego przycinam, bo łatwiej będzie wykuć. I w ruch poszedł młot. Muszę co najmniej tyle wykuć, żeby belka leżała na słupach. Jak widać jeszcze za mało, musiałem dokuć, usuwać gruz, dopóki legar swobodnie się nie oparł. Oczywiście wykułem kilka centymetrów więcej, żeby było miejsce na zaprawę. I wycinam kolejne bruzdy. Wykuwam i usuwam urobek. I sprawdzam, jak pasuje legar, czy opiera się na słupach. No i kolejne rzędy robię tak samo. Wycinam, wykuwam i sprawdzam, czy wchodzą legary. Zebrało się kilka worków gruzu, a roboty było na 2-3 godziny. Położyłem teraz długą łatę na podporach, sprawdziłem, ile jest centymetrów do gruntu i dociąłem pasek płyty OSB, który kołkuje na wysokości betonowych podpórek. Zamknę w ten sposób front schodka, aby nie wylewała się zaprawa i będę miał również listwę, po której będę ją ściągał. I tak na całej długości dwie płyty. Urobiłem wiadro betonu i wypełniam rowek. Następnie wyrównuję długą łatą, przeciągając na podporach i płycie OSB. Zbieram resztki, gdzieniegdzie wygładzam. Tutaj dalej, jak widać, wielka dziura, trochę szkoda lać tego betonu. No powrzucam gruzu. Stary budowlany sposób, którym robiło się w stodołach i komórkach. Sypnąłem gruzem, zmoczyłem, jeszcze trochę gruzu i podlałem rzadszym betonem, żeby wypełnił szczeliny. I na to jeszcze trochę cegieł. Wylałem i wyrównałem łatą, kilka razy musiałem tak przejechać, żeby podrównać i rozprowadzić zaprawę. I tak dalej, wylewam i wyrównuję, poszło kilka worków zaprawy, robiłem to za 2 godziny, ale jak widzieliście, miałem pomocnika. Samemu byłoby pewnie dłużej i trochę ciężej.
Zrobione, zostawiam to teraz do związania. Na drugi dzień ogarnąłem trochę ten bałagan i wyszło coś takiego. Tu oczywiście miałem wyjątkową sytuację, można by to zrobić na wiele innych sposobów, na przykład skuć cały ten schodek, ale dla mnie tak będzie w porządku. Zawsze trzeba sobie jakoś radzić. Kupiłem już deski oraz legary, drewno z modrzewia syberyjskiego. Deskę wybrałem gładką o długości 5 metrów 70 cm, grubość 28 mm, szerokość 140 mm, legar 95 na 45 mm. Nie jestem specjalistą od desek, ale na koniec podzielę się tym, co wiem.
Najtańsze są deski tarasowe z sosny i świerku, ceny od 60 do 80 zł za metr kwadratowy. Zależy też od grubości, gdzie kupicie i innych czynników. Mają one najsłabszą odporność na warunki atmosferyczne, trwałość szacuje się na około 10 lat. Są też mało odporne na uszkodzenia mechaniczne oraz pleśnie i grzyby. Ogólnie trzeba je regularnie odświeżać i pielęgnować różnymi środkami do drewna, a mają jasno-żółty kolor. Nieco droższy jest modrzew europejski, przyjmijmy 90 zł za metr kwadratowy. Ma on większą wytrzymałość oraz twardość niż poprzednicy. Kolor idzie tutaj w stronę pomarańczowego. Posiada dużo sęków, a jego wytrzymałość to około 15 lat. Kolejny modrzew, ale syberyjski, jest jeszcze trwalszy, a co za tym idzie droższy. Wytrzymuje 20 lat przy odpowiedniej pielęgnacji, rośnie w zimniejszym klimacie, stąd jego gęstość jest większa, co wpływa na lepszą wytrzymałość. Modrzew syberyjski ma kolor miodowy i też dużą ilość sęków. Modrzewie również trzeba impregnować środkami do drewna, aczkolwiek nie tak intensywnie jak sosnę czy świerk. Najdroższe jest drewno egzotyczne, tu już wchodzimy w sumę kilkuset złotych za metr kwadratowy. Mają one wysoką odporność na działanie warunków atmosferycznych, grzybów oraz pleśni. Są bardzo twarde i dużo ciemniejsze. Nie wymagają natomiast impregnacji, a ich trwałość zależnie od gatunku sięga do 50 lat. Drewno egzotyczne też należy co jakiś czas pielęgnować, by służyło dłużej. Warto zwrócić też uwagę na klasy drewna. Nie wiem, w ilu gatunkach jest klasyfikacja, ale przy modrzewiu syberyjskim miałem wybór między AB, A+ i Premium. Być może są jeszcze inne oznaczenia. Generalnie im wyższa klasa, tym lepsza jakość deski, mniej spękań i sęków.
Poza tym miałem do wyboru gładką albo ryflowaną. Ja wybrałem gładką, gdyż łatwiej ją utrzymać w czystości. Można po kilku latach bez problemu wycyklinować. No i dla mnie jest po prostu ładniejsza.
Są jeszcze inne rodzaje desek, ale tu już nie będę wnikał, można by pewnie książkę napisać. Starałem się przedstawić Ci te najpopularniejsze gatunki i podstawowe informacje, a jeśli masz coś do powiedzenia w temacie, pisz w komentarzu.
Dalsze prace muszą jeszcze chwilę poczekać, mimo iż właśnie rozpoczęła się wiosna, to pruszy śnieg. No ale mam tam robotę w środku, a za kilka dni ma być cieplej i ruszam z budową. Cześć!